Siema, witajcie. Z tej strony Karolek. Witajcie. Teraz wam pokażę jedną aplikację na kupony. Bardzo warto, codziennie będą wlatywały nowe filmiki. Nie wiem, czy o godzinie 20, ale wiem, że będą zawsze pod wieczór, co sprawdzajcie. Teraz zaczynamy. Wchodzimy do sklepu Play. Nie? I cyk. Kurde. Piszemy kupony. Dokładnie chodzi nam o tą aplikację. Dzisiaj tą aplikację. Teraz ładnie napiszę komentarz, że jest aplikacja bardzo świetna. To jest bardzo dobra aplikacja. Dobra, A, P, P, K, A. Klik. Jak ją zainstalujecie już, odtwórzcie. Teraz wam pokażę, co tu możecie zrobić. Pamiętajcie, codziennie jedna apka. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, rób ta co chce ta. Tu pod wszystko mamy tak. Akcje specjalne. Klikamy i tu jakieś tam rabaty, coś. Oczywiście coś takiego mamy. Więc to takie tam. Ale najważniejsze jest tak, jedzenie na przykład. Kupony do McDonalda, owszem, shake za 4 zł teraz jest. Coś takiego na przykład jest. Są takie różne kupony na przykład. Nawet na kawkę jest jakiś rabacik tam. No. Pięknie. Tutaj do Burger King. No, do sieci fast foodowych. Ale jest. I to jest bardzo warta aplikacja. Więc zapraszam do ściągania jej. Są kupony, tylko przez Q. Kupony piszcie i wtedy. Tak jak widzicie. Tu macie różne gazetki nawet.
Będę codziennie wam dawał sprawdzone, naprawdę sprawdzone aplikacje. Może codziennie, może raz w tygodniu. Nie wiem, zobaczymy, jak to będzie. Zawsze oglądajcie do końca, żeby się dowiedzieć o zajebistej aplikacji. Wybieracie tylko Poznań. Wszystko gitara. No to zapraszamy do subskrybowania. Pa. Kocham was, dziewczynki.